Zakrzówek to ja bym powiedział, że to jest takie hasło, jak mówimy Zakrzówek, no to myślimy kąpielisko i tak rzeczywiście jest. Ile ludzi chce być na Zakrzówku w sezonie, no to doskonale wiemy, ale też zdarzają się różnego rodzaju inne sytuacje, no takie, których byśmy oczywiście nie chcieli, bo to jest ktoś, kto chce kąpać się w momencie, kiedy już kąpielisko de facto jest zamknięte, są jakieś grupy, no nie wszyscy, powiedziałbym, stosują się do regulaminu, jakieś przepychanki, jakieś burdy, no ktoś jest pod wpływem alkoholu, ktoś próbuje dewastować to, co tam jest. W związku z tym została podjęta decyzja o tym, żeby była taka całodobowa ochrona tego obiektu. Zgłosiły się dwie firmy, jedna została wybrana, także w sumie taka całodobowa ochrona Zakrzówka w zasadzie przez cały rok będzie kosztowała trzysta tysięcy złotych. Natomiast no, jedno jest ważne w tym wszystkim, to będzie ochrona też przy pomocy dronów.